<sighs> Siema, siema, siema. It's me. No jakby nagrałem film. Nagrałem filmik, tylko mi się aby zepsuł. Nie ma, zepsuł. Jakby, znaczy jakby nie było słychać tam dźwięku. Bo nie włączyłem sobie, żeby mnie słychać było. Więc no, w ogóle ja nie mogę. Ile ja już zarobiłem? Drugi raz telefon rzuciłem już. Coś jest w ogóle w sklepie? Nie. Jest corn. Corn lepiej kupić czy tomato? Carrot. No dobra, jeszcze sobie strawberry. No i tomato kupię jeszcze. Dobra, mamy tu tomato. Pyk, tomato. Pyk, strawberry i carrot. Dobra. Rośnie nam tutaj starter pack. Dobra. Fill my inventory. 200. Carrot connoisseur. Blueberry. Mój pierwszy blueberry. No i sadzimy sobie tutaj przy rogu. O, tutaj tak. Aha. O. No nie wiem, czekamy. Aż nam to wszystko jakby wszystko rośnie. Chociaż no. Tak szczerze to nie chce mi się czekać. Widzowie. Zobaczyłem, Orange Tulip w sklepie jest. I on kosztuje 600. Ja ogólnie Orange Tulip to jest mój przyjaciel. Ja go strasznie lubię. <laughs> Bo w sumie dużo kosztuje. Strasznie dużo, znaczy kosztuje. No daje dużo. Ja nie mogę! Już taki ogromny? Ej, co jest? 12, czy 12 setnych kilograma. Ja nie mogę. To jest największy <laughs> orange tulip. 5! Nie wiem. Dobra.
W Orange Tulip. Dobra, serio. 8! Robimy armię Orange Tulipów. Orange Tulip Team robimy. Orange Tulip Team. Ciekawe, ile Golden <laughs> albo Rainbow. Dawond, albo tak, z takim tym. To ma wszystkie mutacje najlepsze. Rainbow, Celestial, Disco, Dawbond, Harmonized Foxfire Chakra, na przykład. 9000? What? Jeszcze coś możemy kupić. Daffodil. No i kurde. Jeszcze Daffodil. Nice. Poczekam, aż te dwa urosną. Dobra. Wszystkie nam urosły już tutaj. Pięknie. Więc sobie na przykład Daffodil i Orange Tulipa sobie porównamy. Okej, pierwszy Orange Tulip, znaczy Daffodil. 900. No. A Orange Tulip? Co? What? Jo! Ale krzyknąłem. Ja nie mogę, ale ten. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra, mamy. Teraz, uwaga, sellujemy moje całe eku. Mamy 13 tysięcy. To? Co mam bambu już 3. Ja nie mogę. Ej, ale fajnie, nie no, co jest? Zapomniałem, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Już nie wiem, to jest chyba najnudniejszy film, który chyba widzieliście w całym YouTubie. Serio. Chyba tak właśnie. No bo a ogólnie to wy nie słyszeliście dźwięku, dlatego żebyście mieli bardziej, żeby mi nie lagowało. W sumie to nawet nie testowałem, ale chyba bez dźwięku wewnętrzny, że dźwięku w tle ten, aby, że z gry, jak jest dźwięk z gry i gadam, no to chyba bardziej laguje. Nie testowałem tego. Jeszcze przetestuję. Chociaż tutaj nie słyszycie, ale ogólnie Jaka jest muzyka? No, to Grow Garden. <laughs> No dobra, nie wiem. Ja mogę tu kończyć tutaj, bo to jest takie przywitanie. Takie przywitanie, tylko po prostu sobie tak gram. I no. Prywatny serwer, dlatego że mi <laughs> nie działa pad. Pad, znaczy to czymś, co się tak ten kręca, o te kółko, co się tak chodzi. No. Więc dlatego. No to narka, narka, narka. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I nara, widzimy się wkrótce.